Jest 19 sierpnia, godzina 14 z minutami. Janek do mnie przyjechał w odwiedziny.
Witam, cześć.
Idziemy pozbierać grzyby, choć Janek tu w lewo zaczniemy. Tutaj na standardzie, na miejscóweczce jednej z moich. Zobaczymy, czy są najpierw krasnoborowiki ceglastopore, czy są jakieś prawdziwki. W dniu dzisiejszym jest w miarę chłodno, nie ma takiego upału, jest pochmurnie. Zobaczymy, czy będą jakieś grzyby. Janek przyjechał, trzeba go zaprowadzić w takie miejsce, żeby coś zebrał. Poszukamy jakiś czas, jak coś się będzie pojawiało, to będę się włączał. Spacerujemy z Jankiem taką drogą. Zobaczcie, i tutaj na poboczu jest pierwszy prawdziweczek. Trafiliśmy takie coś. Za chwilę go sprawdzę, ale najpierw zrobię zdjęcie i szorcika. Dobra, podejmuję tego prawdziwka. Zaraz go sprawdzę. Jest pierwszy, ale Janek tam w oddali już mi mówi, że ma następnego. Także idę do niego. Dam mu tego i przy okazji zobaczymy, co on tam znalazł. Zobaczcie, już tam kręci. No i może być coś ciekawego, dużego. Janek już ucieka. Ale no ładnego, zobaczcie, jakiego borowiczka znalazł, prawdziweczka. Boletusika. Dobra, trzeba zdjęcie zrobić. Zbieramy z Jankiem. Janek cały czas biega, mówi, żebym brał tego grzyba, także go podejmuję i zaraz sprawdzamy oba. Najpierw jednego, później drugiego. Czy coś się z niego będzie nadawało. No i niestety Janek, niestety po przekrojeniu jest strasznie robaczywy. Dobra, sprawdzamy drugiego. A drugi nie wygląda tak źle. Ale po przekrojeniu, zobaczcie, taki kawałeczek jest zdrowy, reszta nie. Janek tutaj cały czas biega w koło. Widać, kto ma zdrowie, a kto jest kontuzjowany. Taki kawałeczek teraz wziąłem. I co ja tu mam? Tu jest muchomor. Myślałem, że prawdziweczek.
Ale niestety. O, tu Janek zostawił takiego grzyba. Nie wiem, czemu go nie chciał. Patrzcie. Taki krasnoborowik ceglastopory. Janek, chodź zobacz, bo nie wiem, czy widziałeś, tu jest krasnoborowik ceglastopory.
A no to coś ci mówiłem i tam dwa na wschodzie.
Aha. Okej, to są krasnoborowiki ceglastopory. Bardzo smaczne grzyby.
To tu też jest.
No tak, tak, tak.
I tam też masz to.
No już, zaraz, tylko że widzę, że jest lekko robaczywy. Muszę go przekroić. Tutaj były dziurki.
Ej, błąd, to nie był zajączek, Konrad mnie poprawił. To są borowiki ceglastopore.
Krasnoborowik ceglastopory.
Krasnoborowik, ceglastopory. Bardzo w ogóle specyficzna, fajna nazwa i podobno są pyszne.
Zobaczcie. Tak, tak, ja cały czas nagrywam. Tylko się nie odzywałem, jak sobie nagrywałeś do siebie. Już podejmuję kolejnego Jankowego. Także ja na razie znalazłem jednego prawdziweczka, resztę znalezisk to Janka. Pochodzimy tutaj, poszukamy. Ja powoluteńku. Janek biega koło mnie jak księżyc wokół słońca, cały czas orbituje.
Pierwszy raz w tym roku na grzybach i się cieszę.
No i bardzo dobrze. Pochodzimy, pospacerujemy, może coś jeszcze znajdziemy. Chodzimy z Jankiem na góreczki. Ja tutaj już dojrzałem z daleka jakiegoś ceglaczka. Nie wiem jeszcze jakiej jest jakości, ale tutaj rośnie. Uuu, strasznie zjedzony. I widzicie, nawet nie, dwa są. Żuczek przy nich wylądował. Także zostawimy je żuczkowi. Niech sobie je zjada. O, tam jest następny chyba ceglaczek. Tutaj. Janek przed tobą. Jest następny ceglaczek, o tu. I zobaczymy, czy tego się da zebrać. Widzę, że już jest mocno podjedzony przez żuki. Ale coś z niego będzie. Janek tam coś ma.
Też coś tu mamy.
Ale do sosiku może się nadać. A co tutaj jest? Bo Janek nie widział tej górki. Ale chyba będzie beduszka, tak jest. A tutaj jest prawdziweczek. Tylko że też zjedzony. Nie będziemy ruszać takich grzybów. Przejdziemy jeszcze kawałek. Susza jest za duża. Pospacerujemy jeszcze chwilkę, zobaczymy, czy coś jeszcze będzie. I zmienimy miejscówkę, bo tu niestety widać, że grzyby są bardzo zjedzone. Kolejne moje znalezisko. Wypatrzony, piękny krasnoborowiczek ceglastopory. Mam nadzieję, że będzie zdrowy.
I tak, zobaczcie, jaki piękniusieńki. Najładniejszy w dniu dzisiejszym, ale troszkę robaczywy. O, tu już będzie lepiej. Trafiają się grzybki, ale pojedyncze i strasznie, ale to strasznie wysuszone. Nie ma nic świeżego, no ale czego się spodziewać, jak już z tydzień czasu nie było deszczu. Nawet chyba więcej. I kolejne znalezisko. Już zmieniamy powoli miejscóweczkę, wracamy do samochodu. Ale jeszcze się udało znaleźć ceglaczka. Strasznie są wysuszone. Strasznie wyglądają. Ale jak nie ma innych grzybów, to chociaż takie się pozbiera przed wyjazdem. Muszę pozbierać grzyby do piątku, bo w sobotę już wyjeżdżam. W piątek już nie będę w lesie. Czwartek będzie ostatnim dniem moich poszukiwań, a chciałem, żebyście mieli na mój urlop jak najwięcej filmów. Tydzień mnie nie będzie, to żeby te filmy były, bo nie wiem, czy na wyjeździe uda mi się cokolwiek nagrać. Jeszcze chwilę tutaj pochodzimy już, tam jest samochód. Za chwilę do niego dojdziemy i zmienimy z Jankiem miejscówkę na inną. Zobaczymy, czy tam uda się coś znaleźć. Po zmianie miejscóweczki przyjechaliśmy na miejsce koło wyschniętego koryta. Janek poszedł tam sprawdzać za prawdziwkami. Ja, jak wiecie, bardziej wolę krasnoborowiki ceglastopory w tym okresie, bo są zdrowsze. Dlatego zobaczymy, co się uda Jankowi tam znaleźć. To zobaczycie u niego na kanale Żyj z Pasji. Ja tutaj pospaceruję i postaram się cokolwiek znaleźć, ale na razie obserwuję, to jest naprawdę straszna susza i nie wiem, czy cokolwiek się tu uda trafić dzisiaj. Byłem tu 3-4 dni temu, to się ładnie zbierało, a teraz nawet sztuki nie widzę. Pospacerujemy, zobaczymy. O, tam coś widzę, tylko co to takiego? W mchach coś jest. Zaraz tam dojdę. I co to takiego? Czy to jest krasnoborowiczek? Zaraz zobaczymy. Nie, to jest muchomor. Janka tam gdzieś słychać, jak buszuje.
Tu widzę, że ktoś zbierał, bo jest korzonek ucięty, już wam go pokażę. Widzicie? Ktoś ciął. Może i ja kilka dni temu. No na razie jest tu słabo. Janek tam buszuje, a ja tu spaceruję i wydaje mi się, że mam ceglaczka. Tak jest. Wreszcie wychodzony. Taki ceglaczek w tej miejscóweczce z minimalną dziurką. Coś go jadło. Jest pierwsze znalezisko na tej miejscówce. Janek już kilka rzeczy znalazł, ale mówi, że bardzo zjedzone. Pospacerujemy jakiś czas jeszcze i będziemy uciekać stąd. Niestety susza wygrywa, ale zawsze coś się w lesie znajdzie. Janek tam nagrywa ceglaczka. Ja już do niego idę. Idę go podjąć. Jeszcze chwilkę pochodzimy. Popękany, ale nie było przy nim żuka. To jest najważniejsze. Bo wczoraj, jak oglądaliście wczorajszy film, to walkę z żukami przegrałem sromotnie. Prawie przy wszystkich grzybach były przede mną. A tutaj kilka udało się znaleźć bez ich udziału, także że nie były przy nich i nie były wyjedzone. To jest dzisiaj lepiej w ilości stosunku tych, które znalazłem zjedzone przez żuki, do tych niezjedzonych. Jest dużo lepszy dzień. Jeszcze chwilkę pospacerujemy i będziemy uciekać. Ale najważniejsze jest poddychanie świeżym powietrzem, spacerek, porozmawianie o różnych rzeczach, bo dawno się nie widzieliśmy. Dlatego będziemy tu kończyć powoli i pojedziemy sobie siąść i pogadać. Znaleziska Janka. Tutaj znalazł takiego jakiegoś starego, ale tutaj wygląda ten trochę lepiej. Tylko wygląda, niestety. Tylko wygląda, żuk go zjadł od spodu. Ale ja tu coś dojrzałem też. Tylko wydaje mi się, że może być taka sama sytuacja. Tak, już jest dziura, także zobaczcie, jaki wysuszony. No niestety, tylko takie się trafiają tutaj.
Kolejne znalezisko Janka, kolejny ceglaczek, ale mam obawę, że tak jest. Zobaczcie, tu wygrał żuk. Tu wygrał żuk. Nie my, ja, nie Janek. Tylko żuk był pierwszy przed nami i wszystko wyjadł. Przychodzę tutaj na tą miejscóweczkę często, bo tu się trafiały prawdziweczki. Jak było kilka prawdziwków na tamtej miejscówce, to może i tu się jakiś trafi na zakończenie dzisiejszego grzybobrania. Przyszedłem tutaj do Janka, bo znalazł bardzo wiele ceglaków. Już sprawdzam je. O, nóż zgubiłem? Nie. Wsadziłem do kieszeni. Pierwszy raz. Nie wiem, co się stało. Dobra, sprawdzamy te grzyby. Żuki już w nich buszują. Zobaczcie, ile ich jest. Tylko je wytrząsam. Tu jeszcze jeden. Kolega się ukrył. Tu jest drugi. Też wyjedzony. I strasznie są wysuszone. No powiem szczerze, ja jeszcze tak wysuszonych w tym roku grzybów nie znalazłem. Ich nie za bardzo trzeba suszyć. One są już wysuszone. Tu są dwa kolejne i dwa mniejsze. Ale zobaczcie, no wszystko takie tragiczne. Tu żuki wygrały. No ten był świeższy, ale też wyjedzony. Może na sos cokolwiek się da odzyskać, ale może być tak, że wszystko trafi na kompostownik. Zobaczcie, tu cały wyjedzony. Z tej strony ładnie wygląda, a z tej puściuteńki. Ja się już kieruję do samochodu. Także kończę na dzisiaj. Poddaję się dzisiaj. Powrót na tarczy. Niestety, ale jest słabiuteńko. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się i na razie, a Janek sobie nagrywa spacerowanie swoje. Kolejne znaleziska Janka. Już je podejmuję. O! I tego żuk tylko zaczął. Ciekawe, czy jest w środku, czy go nie ma. Nie widać go. Ale jest lekko robaczywy. O, tu już zdrowy. Tu ma plamkę tylko. Nie dziurę. I tu Janek mówił, że jest gdzieś drugi. I faktycznie jest.
Ale ten niestety wyjedzony. Także jest słabiuteńki. Tam jest samochód. Ja przejdę tutaj za ten młodnik i zobaczę, co tam jeszcze będzie. Zobaczymy, co tam ja dojrzałem. Janek tu idzie obok mnie, a ja idę zobaczyć, bo wydaje mi się, że jest bardzo duży grzyb. Tu na wprost mnie. I tak to wygląda, że jest duży okaz. O, jest i mniejszy. Także już widzę co najmniej dwa. Zobaczcie. Takie dwa okazy tu się trafiły na koniec. Tego dużego nie będę chyba brał, a tego wezmę, tylko Janek sobie nagra ujęcie. Janek tutaj ze mną jest. Ja podejmuję te grzyby i zobaczymy. O, patrzcie. Ten pierwszy nie jest wyjedzony. Także jest całkiem niezły. Ten to chyba będzie wyjedzony. I zobaczcie, jak go żuki wyjadły. Niech one sobie go jedzą do końca. My tu jeszcze z Jankiem chwilę pochodzimy tutaj po takim bardziej przejrzystym terenie. I idziemy, tam jest samochód. Kończymy zbieranie. Ja się z wami w tym momencie żegnam. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się i do następnego razu. Pożegnaj się, Janek.
Cześć widzowie, na razie.
Przyjechaliśmy z Jankiem do koników. Stado jest tam. A tutaj Janek znalazł dwie kanie. Także zaraz je zerwiemy i weźmiemy do koszyka. Zobaczcie, tu jest jedna, a tam jest druga. A my idziemy do koników. Przyjechałem do koników z Jankiem. Mamy marcheweczkę na karmienie ich. I zobaczcie, już mnie jedna zobaczyła i pierwsza ruszyła w moim kierunku. Jest to stado klaczy. I zobaczcie, zaraz tu przyjdą. Chodź! No chodź! Stanęła i obserwuje. Zaraz reszta stada tu podejdzie, albo ja ruszę do nich.
Na razie Konrad idzie, bo one się nie ruszają.
Chodź. Zaraz przejdę z nimi do ciebie. Chodź. A to jest chyba ogier. Proszę bardzo. No nie bój się.
I teraz będą za mną szły.
Ale nie ukrywam, jest to moment taki...
Uważaj, odejdź, odejdź, bo to jest ogier. Tu bezpiecznie. To jest klacz, dobra, klacz. Daj, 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 daj. Spokojnie daj. Myślałem, że to jest ogier. A to była klacz.
No mówię, wiecie, zwierzę takie <laughs> ciężkie, to człowiek się już przestraszył trochę. Także tak wyglądają te koniki.
No nie bój się. Trzymaj.
Nie bój się, jak się zapuszczą.
Nie, nie, bo tu, wiesz co, tą widzę pierwszy raz.
Aha.
Dlatego ja nie miałem... Tutaj to do tych, to zobacz. Widzisz? Ja się nie boję ich głaskać.
Mhm.
A nic, tylko nie podchodź z boku.
Tak.
Tylko tak wiesz. One bardzo się boją, jak to strzela. Nie bój się, nie bój się. Normalnie rękę wystaw, tylko nie rób gwałtownych ruchów.
Mhm.
Masz, chodź. Chodź. No już. Nie bój się. Masz, masz. Żeby cię z boku nie zaszły, bo one potrafią kopnąć, nie?
No, wolałbym nie.
Także musisz na to uważać.
Także jestem otoczony <laughs> przez stado koni, no emocje nie z tej ziemi. Bo to wiecie, jeszcze mnie te konie nie znają. Dzień dobry.
Masz tu. O! Jest mamusia, masz mamusia. No już, no już. Ty też. Masz.
Tak to wygląda. No super.
Jak widzicie, stado jest dookoła.
Tata jaka ma oczy w ogóle ładne.
Rybie oczy tak zwane.